Tutorial, jak zrobić taki fajny samolocik. Pum. A więc bierzecie od historii zeszycik. Wrywacie karteczkę ze środka. Tyk, tyk. Jeśli chcecie zgarnąć coś takiego, to wbijajcie, dajcie lajka, subskrypcję i napiszcie jakiś komentarz. Na przykład bardzo fajny tutorial. Czekajcie, czekajcie. Jak macie już tak kartkę złożoną, nie? Bierzecie tak karteczkę. Tak. O, tak na pół. Żeby wyszło wam coś takiego. Składacie. Tyk. Obojętnie, czy bierzecie ten kwadrat, ten, ten, ten. Tylko patrzcie, o. Bierzecie ten, patrzcie, to, to tutaj. Ten róg bierzecie tak, żeby było do środka. Teraz ja wam pokażę. Żeby wyszło coś takiego. Obojętnie, czy to jest krzywe, czy proste. U mnie, jak widzicie, jest krzywe. Biorę drugi. Tak samo. Tak samo. Następnie, jak macie już coś takiego, bierzecie ten tutaj róg i bierzecie, bierzecie tak, nie, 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 jakby co, nie przez całe, tylko do połowy, do połowy tego, co tutaj macie. O. Tyk. Do połowy tego tutaj, co macie. O. Widzicie? Tyk, tyk. Do połowy tego tutaj, co macie. Następnie bierzecie drugi, drugi róg, robicie po raz kolejny to samo. O, drugim bokiem. O, cyk. I wyszło wam coś takiego. Mam nadzieję, chyba że macie źle. No i a więc bierzecie byle jaki kwadrat, może prawy być, może być lewy. No i bierzecie, robicie coś takiego. Składacie tą jedną na drugi. No i wyszło wam coś takiego. I gotowe, pół. Żartuję, no chyba jesteście głupi, nie? Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. No i patrzcie, macie tak. Bierzecie tyk. Bierzecie ten ro, ro, róg tutaj u góry. Tak o, zakrzywiacie. Wyszło wam coś takiego. Widzicie? O. Następnie bierzecie drugi róg i robicie to samo, wiadomo, chyba już wiecie. Teraz to jest naprawdę koniec. Macie, patrzcie, o, macie już taki samolocik. Patrzcie, tu, o. I pum!